Odcinek. Także siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Lucky, pokażcie kolejny odcinek. Dzisiaj stworzę te, co wam obiecałem, trzecie konto w Brawlu, Only trzy V trzy. Yy, I co? My, my lecimy. Ja stworzę sobie Only trzy V trzy i zaraz się widzimy. Jak widzicie, na Spike'u już mam dużo puszek. Wam chciałam też pokazać, także ja już się widzę na nowym koncie.
Ej, to ty stwórz nowe konto, ja teraz...
Także siemaneczko, ziomeczki, już jesteśmy na moim Only trzy V trzy koncie, zero pucharków. I lecimy, będą same trójeczki, będę wam pokazywał. Zrobiłem sobie przed chwilą Supercell I D. Odbierzemy sobie właśnie mojego Barleya. Nowa postać, nie wierzę. I skina do Barleya, Leon, nie wierzę.
Nie, mylisz.
O Jezus.
Ej, ale ty masz wejść do tego, do klubu.
Kurde. I zaraz sobie jeszcze przeloguję się jeszcze i sobie wbiję.
Ej, ale wejdź do klubu.
<laughs> Patrzcie, słuchajcie, rzadki zadymiarz za trzydzieści otworzymy skrzynkę. Jakby tu <laughs> wypadł Leon, to ja wychodzę normalnie. Jakby tu wypadł Leon.
To koniec odcinka!
No Jezu.
Ej, ale weź no, wejdź do klanu.
Społeczność, szukaj klubów. Jak to się nazywał mój ten klan?
No. Lucky Pack dwa. I też można wpadać do tego klubu.
Tak, wpadajcie do klubu Lucky Pack dwa.
Przez ostatnie y, dwa tygodnie wbiło tu dwadzieścia osób.
No, także tutaj zero.
I połowa wyszła.
Oczywiście jest od trzech tysięcy, tylko normalnie sobie, wiecie, bo bym nie wbił tym moim trzecim kontem, a muszę być oczywiście.
Już ustawiam.
Już ustawię na trzy K. Jak ktoś ma trzy K, no to zapraszam, wbijajcie. Tutaj też jest drugie konto, trzecie konto Sielarek, więc też się nie pytajcie. A tu, a to też się nie pytajcie, bo to i to, bo wtedy jeszcze nie było tych ustawień, że od trzech tysięcy wtedy był klan od dwóch tysięcy.
Ale on w ogóle nie gra już od trzech tygodni temu.
Nie, o dwie godziny temu grał, więc jest git.
No.
I także ja się no przeloguję na moje konto, ja już widzimy się w kolejnej gierce. Ja się no przeloguję na moje pierwsze konto, zobaczycie, czy wszystko działa.
Także już jesteśmy po naszym timelapsie. I co, otwieramy pierwszego case'ika. Hejścik wygrany. Nic nie wypadło.
Jej! Leon!
Leon. Może tym razem sobie zagramy też hejsta, albo nie, nie hejsta, bo graliśmy hejsta, żeby była jakaś różnorodność. Włącz może banty, jak jest.
Banty? Nie ma banty.
A to jest Siege, to włącz Siege'a.
Ty masz po angielsku?
O, no to zagramy sobie Siege'a. Nie mam, nie mam oblężenia, ale ogólnie.
Ten gra tym Barleyem. Ja dalej czytam po angielsku.
I w ogóle za niedługo na głównym koncie na Spike'u pięćset puch, co widzieliście. No nie, no mamy nick. <laughs> Boże, ciekawe jak tam będzie się fajnie tutaj. Myślę, że maśniutko grać na, na Spike'u na pięćset, jak go wbiję na fulla jeszcze. Nie gadaj, że przegramy mojego pierwszego Siege'a. To nie może się nawet podzieć. No ale ten gościu to awki z jakiś.
Mamy Nika.
Hmm. Mamy awka.
Mamy Nika Awka.
No już na trzecim. Przegramy chyba. Dawajcie ten... Dawajcie tego bota.
<laughs> Co tu się dzieje?
Boże, jakie bambole! Ja pierdzielę, przegrałem. No, także tak się gra Barleyem. Pierwsza gra przegrana. Rozjechali nas jak normalnie. Nie będę raczej grał Barleyem na razie. Shelly też oblężenie? To dawajcie. Ja wam będę w każdym odcinku z, tej, z tego konta będę wam pokazywał. Będę wam pokazywał.
Na tym, na tym nie będzie, nie będziemy w ogóle wbijać puszek poza odcinkami.
Tak, będą tylko na odcinkach, więc tu pewnie...
No znaczy ja będę, bo to jest moje ogólne konto.
<laughs> Wiadomo, bo Siedlar nie chciał stracić swojego głównego konta, nie chciał tutaj stracić...
Znaczy mojego drugiego.
<laughs> No bo pierwsze tam straciło się w niespodziewanych okolicznościach, nie będziemy mówić. Bo Siedlar zrobił na czyimś tym I D, a ten był taki, a se kurna podrąbie konto i tak się to stało. Więc nigdy nie róbcie na czyimś I D. Ale Siedlar chciał skina i niestety tak to wyszło, że stracił konto z trzy i pół tysiąca puch.
Ma trzy osiem.
No, ktoś tam nabija na tym koncie, ale to tam nie wiem. Tak tam nikt nie będzie nabijał.
Hmm. Gmail.
Gmail nabija. Kurde, no! No ja musiałem go obronić, bo by nam kurde zdech. Bambol.
Na serio?
Nie było nigdy.
My wygramy? Ej, na serio my nie mamy tych w ogóle.
Przegramy kolejną gierkę na oblężeniu i stracę jeszcze moje puchy, no nie wierzę. No dawajcie, dawajcie, kurde! Co wy tak gracie jakoś?
Jak boty?
No, no i przegraliśmy, no i zarąbiście po prostu. Nie porobimy tego bossa.
Ja się mu wstawiam, żeby on we mnie strzelał.
No kurde, jeszcze jakaś Shelly musi nas podjeżdżać. Sorki, ale mnie to denerwuje. No, tak to będzie mniej więcej wyglądać na tych...
Dawaj, podjeżdżaj tu z tą bańką. O, fajnie.
Tak to będzie mniej więcej wyglądać na odcinkach Only trzy V trzy. Więc przygotujcie się na dużą dawkę cringe'u.
Jej. <laughs>
No dawaj tą śrubkę, odeślij ją. Ej, nawet mamy szansę z nimi jeszcze wygrać, tak to w sumie. Tak myślę sobie teraz.
Mm, będziemy mieli siedemnaście.
No, to nie wiem, czy oni porobią siedemnaście śrubek. Na piętnastym. To nie wiem, czy oni to porobią, szczerze mówiąc. No ja zaginąłem. Nie, no bo oni mają Jessie Towera mają. Dawaj, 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 dawaj!
Jest!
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 Jaki fart.
Nita.
No. Czyli widzicie, jeszcze nie, nie warto się poddawać, oblężenie wygrane. Tutaj będzie, słuchajcie, długo pewnie puszek będą wbijane.
Mm.
Nitę sobie odblokujemy i zagramy sobie jeszcze jeden meczek Nitą. Nowa postać, nie wierzę.
Ej, ja mogę bóle ulepszyć na ósmy, patrz.
Czekaj, zaprosimy tego typka i zobaczymy, jak się zdziwi. Czekaj, pokażę mu tą Shelly. On mi, on pewnie taki... Eee, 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 eee.
To już dzisiaj?
Powiedz mu, że założyłem trzecie konto. On mi trzy v trzy. Gramy?
<laughs>
Dawaj, wyślij na postać i gramy. Oblężenie.
Nie, niech on nie bierze tego bóla. Bo mi tak się średnio chce grać na trzynaste rangi.
Dobra, daj już tą gotowość, nie będziemy.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. I dzisiaj, dzisiaj trzeba nagrać jeszcze odcinek z Forta.
Bo siedem.
Muszę jeszcze zrobić wyzwania, bo będziemy kupować znowu. No, tak to wygląda. No wiedziałem, że to tak będzie wyglądać, jak będziemy grali.
Mm.
Nie gadaj, że ta, ta śrubka nawet do sejfu nie doleciała. No, ja wiedziałem, że to tak będzie.
Już miała wyskakiwać.
No, ale to już ostatnia gierka w tym odcinku. Kurde, miałem Nitą zagrać. O nie. Dobra, to w kolejnym odcinku. To pewnie będzie długo się, pewnie sto puszek to będzie, kurde, jakiś sukces na tym koncie, jak będę grał tylko na odcinkach.
No, bo jak mówiłem, nie będziemy wbijać poza odcinkami.
Albo nie, no mogę trochę w sumie pograć poza odcinkami, bo najwyżej będę statystyki pokazywał, nie?
No.
Że nie grałem na showdownach.
No, ale no to nie, no nie ma sensu.
No ale to po co? No to te konto bezsensowne jest, jak nie będę grał poza odcinkami.
No nie, no tylko na odcinkach.
No i to ile ja będę miał puszek? sto puszek będę miał, kurna, po pięciu odcinkach.
Nie, po dwóch.
Ja po dwóch. To ja ile bym musiał na tych odcinkach grać?
Mm, same timelapsy.
No, no to ja wolę też jakieś dwie gierki. Tam nie będę za dużo grał poza odcinkami, ale coś tam zagram, nie?
Pierwsza śrubka! Sukces!
Ech, sukces. Coś tam, jakieś tam gierki będę grał poza odcinkami, tam, nie wiem, jedna na ty... Nie, no tak jedna na dwa, na trzy dni, dwie na trzy dni, żeby, wiecie, to tak przyspieszyć trochę.
Mm, żeby nie było za dwa lata pięćset, pięć tysięcy.
No, znaczy to pięć tysięcy to, to w ogóle będzie sukces jakich mało. Tysiąc to będzie tutaj sukces i niedowierzanie.
Chyba ból to będzie tu sukces.
No, ból. No.
Zresztą jedna puszka to będzie tu sukces.
A to w sumie Koko straci dziesięć puch. Ja tam zero straciłem i...
Mm, minus dwa.
Także dobra, ja bym...
O, spadł z osiemnastego.
Także ja bym z wami się już żegnał, także na razie, cześć i pa. Otworzyć tą skrzynkę na samym końcu odcinka?
Elo. No.
I nic, słuchajcie, ale to trudno, także na razie, cześć i pa.